Cześć, więc dzisiaj przychodzę do Was z tagiem sto pytań, których nikt nie zadaje. Dawno na moim kanale nie było jakiegoś tagu, tak, także stwierdziłam, że nagram taki luźny filmik. Pytań jest dość sporo, dlatego od razu przechodzę do pytań, żeby ten filmik nie trwał za długo. Więc pierwsze, e, najlepsza rzecz, która Ci się przytrafiła w życiu. Wydaje mi się, że są to wszystkie podróże, że mogłam tyle miejsc fajnych zwiedzić. No i poznanie tylu cudownych ludzi, między innymi też przez YouTube'a, e, normalnie i tak dalej, także myślę, że to są takie chyba dwie najważniejsze rzeczy. Śpisz przy zamkniętej czy otwartej szafie? Przy zamkniętej z reguły. Czy zabierasz szampony i odżywki z hotelu? Nie zdarzyło mi się. Czy musisz być cała przykryta kołdrą? Przeważnie jestem właśnie przykryta cała, yy, gorzej jest na przykład latem, jak są upały i tak dalej, to wtedy przeważnie jakoś chociaż te stopy odkryję, żeby było tak trochę chłodniej, ale tak, z reguły muszę być cała przykryta. Czy kiedykolwiek ukradłeś znak drogowy? Przecież to jest takie normalne, każdy chyba kradnie, nie? Znaki drogowe. Czy wycinasz kupony, ale później z nich nie korzystasz? Nie, raczej nie wycinam kuponów, e, jak już to mam w telefonie, na jakiejś tam aplikacji, e, ale raczej z gazet czy jakoś tak to nie wycinam. Czy wolałabyś zostać zaatakowana przez niedźwiedzia czy przez rój szczół, pszczół? E, e, przez niedźwiedzia raczej. Tak, raczej przez niedźwiedzia, gdyż ja panicznie boję się pszczół. E, w zeszłe lato właśnie mnie urządliła jedna i od tego czasu już w ogóle uciekam przed tymi pszczołami. E, naprawdę mega, mega się boję i zawsze jak już lata jakoś koło mnie, czy koło znajomego, czy coś, to ja już biegam normalnie, żeby tylko mnie nie dopadła. Czy lubisz używać karteczek samoprzylepnych? Y, tak, tak, lubię. Czy masz piegi? Nie, nie mam. Czy zawsze uśmiechasz się do zdjęć? Nie. Często właśnie albo zakryję się jakoś, albo utnę sobie po twarzy, na przykład jeżeli robię selfie. Tak, to jest u mnie zdecydowanie normalne. Na przykład jeżeli obserwujecie mnie na Snapie, to można to zauważyć. Ale z reguły na przykład jak robimy jakąś grupką sobie zdjęcia, no to raczej nie zakrywam się wtedy, albo nie ucinam się po twarzy i wtedy się raczej uśmiecham. Co wkurza cię, co niekoniecznie wkurza innych? Nie wiem, chyba nie ma w sumie takiej rzeczy. Jakoś nie mam jakiejś takiej manii na, na temat jakichś takich rzeczy, że mnie to tak mega irytuje. Nie, raczej tak nie mam. Czy kiedykolwiek liczyłaś swoje kroki podczas spaceru? No, na pewno jak byłam mała, <laughs> to liczyłam, ale przeważnie wtedy się to kończyło na jakichś dziesięciu, dwudziestu krokach i się gubiłam. Wtedy moja matematyka nie była zbyt dobra. Chociaż teraz wiele lepsza, to ona <laughs> też nie jest, ale no. Czy kiedykolwiek y, załatwiałaś się w krzakach jedynkę? <laughs> Tak, na pewno jak byłam mała chociażby. Y, czy kiedykolwiek załatwiałaś swoją drugą sprawę w krzakach?
Nie. Na szczęście nie. <laughs> Czy kiedyś tańczyłaś bez muzyki? E, na ten moment nie przypominam sobie takiej sytuacji, ale być może kiedyś się zdarzyło tak. <laughs> Czy gryzłaś swoje długopisy ołówki? Tak. Gryzłam. No co, głodna może byłam. Z iloma osobami spałaś w tym tygodniu? Tak. O. Jaki jest rozmiar twojego łóżka? Poprzednio miałam takie większe, chyba dwuosobowe w sumie to było. Mm, a teraz jak zmieniałam meble, to mam takie jednoosobowe. No i wcale mi to zbytnio nie odpowiada. Wolałam moje większe łóżko. Ale to też złe nie jest. Więc teraz mam jednoosobowe. Piosenka tygodnia. Chyba Justin Bieber, Sorry. Jest naprawdę fajna ta piosenka. Czy podobają Ci się faceci ubierający się na różowo? Ogólnie to ja samego tego koloru w sobie nie lubię. E, nie patrzcie na kolor moich ścian, to jest tylko jeszcze przez kilka miesięcy, już niedługo nie będzie go. E, ale no właśnie, tak jak mówię, ogólnie tego koloru nie lubię. Em, ale jakoś niespecjalnie mi to przeszkadza, jeżeli ktoś ma na sobie ten kolor, ale ogólnie wolę czarny. <laughs> Jak w sumie nie trudno się domyśleć. Czy nadal oglądasz bajki? E, no zdarza mi się na przykład włączyć Disney Channel i sobie coś tam leci w tle, ale tak to już raczej nie, chociaż nie przeszkadzają mi. Chociaż zdecydowanie te bajki były lepsze, jak ja byłam mała. <laughs> Teraz te wszystkie jakieś tam roboty i tak dalej, to takie średnie. A jaki jest twój najmniej ulubiony film? Szczerze mówiąc, chyba takiego nie mam, bo bym pewnie go zapamiętała, że aż tak mega mi się nie spodobał, ale jakoś tak, nie wiem, nie mam takiego. Gdzie zakopałabyś znaleziony skarb? Nie powiem wam tego, bo jakbym zakopała, to byście wiedzieli i byście go szukali i wtedy już by go tam nie było, więc wam nie powiem. E, co pijesz najczęściej do obiadu? E, nie wiem, kompot na przykład, albo jakieś soki, herbatę, no. Ulubiony sos do nuggetsów, zdecydowanie słodko-kwaśny. Jezu, kocham ten sos. Naprawdę sos jest przepyszny. Kocham go. Tak, zdecydowanie. <laughs> Jaka jest twoja ulubiona potrawa? E, ogólnie jedzenie to już jest... Kto mi tu śmie przeszkadzać? E, ogólnie jedzenie to już jest e, miłość, tak? E, ale no, jakaś ulubiona potrawa? Nie wiem, nie mam w sumie jakoś tak szczególnie ulubionej chyba. Lubię naleśniki, lubię pierogi, lubię pizzę, lubię no wszystko. Dużo rzeczy lubię. No, niekoniecznie wszystko zdrowe lubię, ale ogólnie lubię dużo rzeczy. Film możesz oglądać w kółko i nadal y, je bardzo lubisz. Na przykład y, LOL, Mean Girls, mm, co jeszcze? Akurat mi nic do głowy nie przychodzi. Ostatnia osoba, którą pocałowałeś lub y, ciebie pocałowała. Jak z koleżanką się żegnałam, to taki buziak w policzek. A tak to nikt mnie nie kocha.
Czy byłaś kiedyś w harcerstwie? Nie, nigdy nie byłam, nie chciałam. E, tata zawsze chciał mnie wysłać, jak byłam mała, żebym była harcerką i w ogóle. A ja, że nie, że ja nie chcę i postawiłam na swoim i nie poszłam. <laughs> Nie, żebym coś miała do harcerów, ale po prostu ja nie chciałam. Czy kiedykolwiek pozowałaś nago w magazynie? Nie. Czy pisałaś kiedyś do kogoś list na papierze? Tak. Czy potrafisz wymienić olej w samochodzie? Nie. Czy kiedykolwiek dostałaś mandat za przekroczenie prędkości? No, w związku z tym, iż jeszcze prawo jazdy nie mam, no to nie dostałam. Czy kiedykolwiek zabrakło ci benzyny? No, tak jak wspomniałam wcześniej, jeszcze nie mam auta, nie mam prawa jazdy, więc nie. Ale jeżeli chodzi na przykład, że z rodziną jechałam czy coś, to też nam się to nigdy nie zdarzyło. Ulubiony rodzaj kanapki. Ojejku, dużo. Na przykład lubię z żółtym serkiem, pomidorem i ogórkiem. Albo na przykład ostatnio właśnie jak weszła ta zdrowa żywność do szkół, to pani w sklepiku zaczęła robić taką dobrą kanapkę z twarożkiem, z kiełkami, z rzodkiewką i ogólnie taka mega dobra bułka jest i tak, taka też mi bardzo odpowiada. Co najbardziej lubisz jeść na śniadanie? Ogólnie to najczęściej jadłam płatki z mlekiem, ale odkąd musiałam trochę y, przestać jeść te, y, to mleko, y, bo mi jakieś uczulenie wyszło, to teraz jem przeważnie chleb z jakimś serkiem topionym, czy coś takiego, bo przeważnie przed szkołą rano nie mam czasu jakichś wykwintnych dań sobie robić. <clears throat> Także przeważnie biorę jakieś dwie skibki chleba, ser jakiś i do szkoły. Za co przebierałaś się na bale w przedszkolu? Um, pamiętam, że przeważnie byłam jakimiś księżniczkami, jakimiś wróżkami, czarodziejkami. No i takie tam <laughs> różne z reguły, takie, no takie co przeważnie się dziewczynki przebierały. Jaki jest twój chiński znak zodiaku? Sprawdziłam przed nagraniem tego filmiku i jest to tygrys. W ilu językach mówisz? Tak. No myślę, że w polskim mówię. W angielskim jako tako. Uczę, uczę się też hiszpańskiego, ale no za dużo to ja w nim nie powiem. I uczyłam się przez trzy lata niemieckiego, gdzie kompletnie nic nie powiem. <laughs> Prenumerujesz jakiś magazyn? E, nie. Kiedyś prenumerowałam e, jakiś magazyn o koniach, chyba Świat Koni to się nazywało, czy jakoś tak. E, I jeszcze prenumerowałam jakiś tam młodzieżowy też, a już nie pamiętam nazwy. E, Lego czy Lincoln Lego? Nie wiem, Lego. Czy jesteś uparta? Oj tak. Zdarza mi się być bardzo upartą. Czy oglądasz jakieś seriale? Yy, nie, nie oglądam. Czy boisz się wysokości? Nie. Czy śpiewasz w samochodzie? Może kiedyś tam się zdarzyło. Czy lubisz śpiewać pod prysznicem?
Czasem. <laughs> Czy lubisz tańczyć w aucie? Nie tańczyłam. Czy używałaś broni? Mm, nie. Chociaż czasem bym chciała. No. Chciałabym sobie użyć. Chciałabym kiedyś użyć broni w sumie. Kiedy ostatnio robiłaś zdjęcie u fotografa? Trzy lata temu, jakoś tak, jak musiałam zrobić do paszportu i dowodu. No, to jakoś tak robiłam. Trzy lata temu chyba to było? Przed Londynem. No to chyba... Chyba trzy lata temu? No, jakoś tak. Um, czy uważasz, że muzykale są kiepskie i tanie? Nie wszystkie. Na przykład High School Musical bardzo lubię. Czy święta są dla Ciebie stresujące? Nie, raczej nie, chociaż czasem tak, jak trzeba pomóc i tak dalej, ten cały świąteczne rzeczy porobić, no to czasem jest tego dużo i to może wiązać się ze stresem, natomiast ogólnie to jakoś nieszczególnie. Czy kiedykolwiek jadłaś pierogi? Jasne, że tak. Co to za pytanie? Po prostu pierogi są pyszne, zwłaszcza z owocami. Po prostu kocham pierogi z owocami. Yy, ulubione ciasta owocowe. Na przykład jakieś z um, kruszanką jeszcze i owocem. Albo babcia robi taki dobry placek właśnie z kruszanką, owocem. Tak. Ogólnie lubię ciasto z owocem. Kim chciałaś być w dzieciństwie? No tradycyjnie księżniczką, jak to chyba każda dziewczynka. Chciałam też być nauczycielką. Nie wiem w ogóle, skąd mi ten pomysł do głowy przyszedł. Um, kim ja jeszcze tam chciałam być? Piosenkarką, tancerką. Um, kim jeszcze? Dziennikarką, chociaż to mi nadal zostało <laughs> częściowo. Nie wiem, kim jeszcze. Chyba tyle. Wierzysz w duchy? Nie szczególnie. Czy miałaś kiedyś uczucie déjà vu? Tak. <laughs> Czy bierzesz codziennie witaminy? Ym, nie. Chociaż kupiłam sobie taki zestaw witamin i chciałam go brać codziennie, chociaż nie zawsze mi to wychodzi, bo moja skleroza wygrywa. Czy nosisz kapcie po domu? Ym, nie. Często chodzę po prostu w skarpetkach. Tak. I czy nosisz szlafrok? Nie. Nie lubię szlafroków. Yy, w czym śpisz? Mm, koszulka i jakieś krótkie spodenki przeważnie. Pierwszy koncert, ojejku. Taki mniejszy to nie wiem, czy to nie była Ewa Farna albo coś, nie wiem. Ale taki większy to Justin Bieber. Super-Pharm, Natura czy Rossmann? Chyba Rossmann. Nike czy Adidas? E, jeszcze nie tak dawno bym powiedziała, że Nike. E, ale teraz też bardzo polubiłam się z Adidasem, także tak na równi. <laughs> Cheetos czy Fritos? Cheetos. Orzeszki czy nasiona słonecznika? Nasiona słonecznika. Czy słyszałaś o grupie Trimbian? Nie. Czy brałaś lekcje tańca? Y, tak, właśnie jak byłam w podstawówce, to chodziłam na Hajdasza. Y, może wy też chodziliście, bo to było dość popularne wtedy. Tak. Y, jeszcze kiedyś tam miałam zacząć chodzić chyba na balet czy coś, ale chyba byłam na jednej lekcji i na tym się skończyło.
No, więc tak mniej więcej wyglądał taniec. Jeszcze kiedyś chodziłam na jakieś lekcje tańca, pochodziłam chyba przez tam miesiąc i też zrezygnowałam, bo mi się nie podobało. Jaki, jaki zawód wyobrażasz sobie wykonywany przez twoje rodzeństwo? W sumie moja siostra już jest dorosła i już wykonuje zawód, ale w sumie to, co wykonuje, czyli pracuje w biurze, no to pasuje do niej i w sumie w tym bym sobie ją wyobrażała. Czy umiesz zwinąć język w rurkę? Chyba tak. Czy kiedyś wygrałaś konkurs ortograficzny? Nie, chyba nigdy nawet nie brałam udziału w takim konkursie. Czy kiedykolwiek płakałaś ze szczęścia? Nie wiem, nie przypominam sobie. Chyba, żebym ze szczęścia płakała, a na przykład ze śmiechu to bardzo często. Ale nie wiem, ze szczęścia chyba nie, ja z reguły rzadko płaczę, także... Yy, czy masz płyty gramofonowe? Nie. Czy masz gramofon? Nie. Czy palisz kadzidełka? Yy, mama kiedyś paliła, teraz już nie. Czy kiedykolwiek byłaś zakochana? Zakochana? Nie wiem. Zauroczona jak najbardziej, ale czy zakochana to nie wiem. Raczej chyba nie. Yy, jaki koncert chciałabyś zobaczyć? Mm, wiem, że jak byłam mała, to zawsze chciałam jechać na Miley Cyrus, Hannah Montanę i te sprawy, wiecie. E, teraz nie wiem, no w sumie na Miley bym sobie pojechała. Jeszcze raz na Justina bym chciała pojechać, bo naprawdę sam koncert mi się bardzo podobał. Mm, nie wiem, kogo jeszcze. Ostatni koncert, na jakim byłaś, to było na Hopkoli właśnie w Gdańsku. Tam było kilka koncertów, między innymi tam był Kwiatkowski, Hamlet Chamski. O, Gimper też śpiewał. To te koncerty to były moje ostatnie. Gorąca czy zimna herbata? Yy, ciepła. Cukierek czy słodzik? Cukier. Chociaż ja i tak nie słodzę, także nic. Jak dobrze potrafisz pływać? No dobrze umiem, bo od małego mnie uczył tata, także no pływać umiem dobrze. Czy potrafisz wstrzymać oddech bez zatykania nosa? Tak. Czy jesteś cierpliwa? Nie bardzo. D J czy zespół na wesele? Raczej nigdy się jeszcze nie spotkałam z D J-em na weselu. Zawsze były zespoły. Chociaż w sumie ciekawie byłoby, jak byłby D J. Mogłoby być ciekawie. Czy kiedykolwiek wygrałaś jakiś konkurs? Yy, tak. Czy miałaś kiedyś operację plastyczną? Nie. Wolisz czarne czy zielone oliwki? Nie lubię oliwek. Czy umiesz szyć, wyszywać? Nie. Najlepsze miejsce na kominek? Myślę, że salon. Chcesz wyjść za mąż? W przyszłości myślę, że tak. Jeśli masz męża, jak długo jesteście małżeństwem? No, jak nie trudno się domyśleć, nie mam męża. W kim podkochiwałaś, jak byłaś w liceum? Obecnie jestem w liceum i jakoś w nikim się nie podkochuję. Czy dążysz do celu po trupach? No, zdarza się. Czy masz dzieci? Nie. I sobie nie wyobrażam mieć w tym wieku dzieci. <laughs> Ulubiony kolor? Czarny, biały, bordowy też jest spoko, szary też. Zależy też w czym.
Mm, tęsknisz za kimś teraz? Tak. E, czy chodzisz na fitness? Nie. No i to byłyby wszystkie pytania. Mam nadzieję, że ten filmik aż tak strasznie długi nie wyszedł. No. No i widzimy się w kolejnym filmiku. Zapraszam Was na wszystkie social media. Jak zawsze linki w opisach. W opisie? W opisie. No i do zobaczenia. Pa, pa.
'Cause I just need one more shot, second chances.